I znów bardzo liczna. Myślę, że około tysięczna tradycyjnie grupa biegaczy, dowiemy się o tym później, ruszyła. Żegnamy brawami. Brawami żegnamy swoich najbliższych, dziewczęta, chłopców, dorosłych, krewnych, koleżanki i kolegów. I oni biegną w rytm muzyki, a my też bawimy się w tym rytmie. Brawa, brawa, brawa. Którzy startują na 3 km.
Znajdujemy się na obiekcie Ośrodka Sportu i Rekreacji na ulicy Nowowiejskiej. W dniu dzisiejszym święto biegania w Tomaszowie, festiwal biegowy. Po raz 31 organizowany jest Tomaszowski Bieg imieniem Bronisława Malinowskiego dla uczczenia pamięci tego wybitnego sportowca. Głównymi organizatorami tej imprezy jest Zarząd Miejskiego TKKF oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji. Współorganizatorów i sponsorów jest bardzo wielu. Myślę, że na łamach internetu i w prasie będą wymienieni, za co im szczególnie i serdecznie jako organizatorzy bardzo serdecznie dziękujemy. W programie dzisiejszej imprezy znajduje się bieg rekreacyjny na dystansie 1500 metrów, w którym może wziąć udział praktycznie każdy. Drugi dystans to 3000 metrów dla młodzieży oraz kobiet oraz bieg główny 10 tysięcy metrów dla mężczyzn, oczywiście od 16 roku życia do powyżej, ostatnia kategoria 70 lat, a także dla pań. W tym roku frekwencja jest bardzo duża i zadowalająca. Myślę, że pogoda dopisała, ale myślę, że ten bieg wrósł już na stałe w tradycję biegania na początku września i dlatego ta frekwencja jest taka dobra. W biegu na dystansie 1500 metrów myślę, że jest około 700 uczestników. Bieg na 3 km zgromadził na starcie około 300 osób, a rekordowa ilość około chyba 280, nawet nie wiem czy nie do 300, jeszcze nie mam oficjalnych danych, to start na biegu 10 tysięcy metrów. A więc myślę, że z wielu miast, około chyba 60 czy 80 miast z Polski w biegu na dystansie 10 kilometrów przybyło do naszego miasta. Myślę, że jest to doskonałą promocją działań sportowo-rekreacyjnych i naszego miasta na terenie kraju.
Tak jak mówiłem, niektórzy się rozgrzewają. W koszulce Maraton Wrocław witamy zawodnika, który na pewno potraktował to jako rozgrzewkę.
Brawa, brawa, jeszcze raz brawa. Brawa dla wszystkich. I dla tych, co ukończyli, duże brawa, i dla tych, co dobiegają. Zobaczycie na końcu stawki, jakie maluszki będą też zmierzać do mety. To duża zasługa rodziców, może i dziadków, że przywożą swoje pociechy, te najmłodsze, by zarazić ich bardzo pozytywnie chęcią do uprawiania sportu, rekreacji. Być może z tej grupy, z tego 1000 dziś startujących będziemy mogli się cieszyć w przyszłości medalami zdobytymi na najważniejszych imprezach światowych czy najważniejszych imprezach organizowanych w naszym kraju.
Bardzo zmęczona i już biegłam kiedyś w tym biegu.
Prowadza ze Sławkiem Krężelewskim, prezesem Miejskiego Towarzystwa Krzewienia Kultury w Tomaszowie Mazowieckim. Stylu zawodnik pokonuje ostatnie kilkaset metrów, ale już zawodników widzimy, zapewne zwycięzca już jest wyłoniony.
Mam na imię Ada, chodzę do szkoły podstawowej numer 12, jestem w drugiej klasie i ja tutaj uczestniczyłam w tych biegach i jestem bardzo zmęczona.
To tylko można powiedzieć, że Bronek Malinowski odpowiedzialnego za przygotowanie, przeprowadzenie.
Będę brała udział w następnym roku.
A Marcin Karkowska po raz trzeci wygrywa bieg.
Drugi rok też przyjdę na ten bieg.
Jest imprezą sportowo-rekreacyjną. Rekreacyjnie ścigamy się, można powiedzieć, nie ścigamy się, ale bierzemy udział na 1500 metrów. Dla wszystkich przewidziane są pamiątkowe znaczki, dyplomy oraz wszyscy biorą udział w losowaniu nagród. Oczywiście nagrody dzięki sponsorom, a głównym sponsorem tegorocznych zmagań jest Urząd Marszałkowski w Łodzi, Bank Gospodarki Żywnościowej, firma Dekorator oraz Las Vegas Power Energy Drink oraz wielu innych mniejszych sponsorów, za którym od razu już teraz wszystkim jeszcze raz serdecznie dziękujemy. W biegu na dystansie 3000 metrów jest podział na kategorie wiekowe. W każdej kategorii wiekowej są fundowane puchary przez Szkolny Związek Sportowy oraz nagrody rzeczowe. W biegu na 10 km stopniowanie nagrody jest co 10 lat, a więc pierwsza kategoria 16, 19, 20, 29 i tak dalej do powyżej 70 lat. Każdy otrzymuje nagrodę rzeczową. Główną nagrodą w tych dzisiejszych zmaganiach jest kino domowe. W tamtym roku przypomnę, że wygrał Siergiej Wiskowicz z Ukrainy. Myślę, że w tym roku również bieg ma charakter międzynarodowy, ale kto wygra, pokaże oczywiście tutaj rywalizacja sportowa.
I grupa bardzo liczna, też bym powiedział, Kilkusetsosobowa wyruszyła na 3 km. Żegnamy brawami uczestników biegu na 3 km.
Jako organizatorów cieszy nas bardzo udział przy otwarciu i przy wręczeniu nagród władz samorządowych z Urzędu Miasta i ze Starostwa. Oczywiście te instytucje mocno włączają się do organizacji organizacyjnie i finansowo do naszej imprezy, za co im serdecznie dziękujemy.